Kiedy mąż uderzył ją przy gościach, zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Zanim zaczniemy, napiszcie proszę w komentarzach, z jakiego kraju lub miasta mnie oglądacie, jestem bardzo ciekaw, skąd są moi słuchacze. Ja jestem z Katowic. Kiedy Tomasz uderzył Magdę w obecności gości, wszyscy zamarli, ale nikt nie spodziewał się, co ona powie. Otrzymawszy od męża policzek za niewłaściwe nakrycie stołu, Magda zwróciła się do zebranych. Kryształowy kieliszek zadrżał w jej dłoni, czerwone wino rozlało się na obrus, zostawiając ciemną plamę. W pokoju zapanowała cisza, goście zamarli, nie wiedząc, gdzie patrzeć. Ciepłe światło żyrandola wydało się teraz zbyt jasne, niemal rażące w oczy. Magdzie zrobiło się gorąco, jakby ktoś przypalił ją ogniem. Zapach mięsa i przypraw mieszał się z metaliczną goryczą upokorzenia. Wzięła głęboki wdech, starając się nie okazać drżenia. Jej dłonie zacisnęły się na krawędzi stołu, paznokcie wpijały się w tkaninę. Wciąż było słychać echo dźwięcznego uderzenia. On stał przed nią wysoki, pewny siebie, z irytacją w oczach. Nie mogłaś chociaż raz zrobić wszystkiego, jak trzeba? Warknął chrapliwie, niemal złowieszczo. Magda powoli podniosła wzrok. Cienie rzucane przez świecę zdawały się poruszać w półmroku. W gardle czuła suchą gulę. Wiecie, powiedziała cicho. On uderzył mnie po raz pierwszy, kiedy przypadkiem stłukłam jego ulubiony kubek. Uśmiechnęła się, ale w jej uśmiechu nie było ciepła. Goście zamarli, nie ważąc się odezwać. Wtedy pomyślałam, że zasłużyłam. Że byłam nieostrożna. Jej wzrok powędrował po twarzach zebranych. Ktoś opuścił oczy, ktoś nerwowo zacisnął dłoń na kieliszku. Potem uderzył mnie za przesoloną zupę, za źle wyprasowaną koszulę. Napięcie gęstniało w powietrzu. Palce Tomasza zacisnęły się w pięści. Zamknij się, wycedził przez zęby. Ale Magda nie przerwała. A teraz? Teraz bije mnie przy was. Zrobiła krok do tyłu, czując, jak żar upokorzenia zamienia się w lodowatą determinację. I wiecie co? Głosy przy stole zamilkły zupełnie. Zapadła przerażająca cisza, jakby wszyscy przestali oddychać. Jej serce biło miarowo, chłodno. Spojrzała na gości przyjaciół, znajomych, krewnych. Jeśli teraz to przemilczycie, powiodła palcami po piekącym policzku, to następnym razem zrobi to samo i wam.
Tomasz drgnął. Ktoś krzyknął, a chwilę później rozległ się huk, ktoś zbyt gwałtownie odsunął krzesło i ono z łoskotem upadło na podłogę. Goście drgnęli, ale nikt się nie poruszył. Tomasz spiał się, jego palce pobielały ze złości. Dość, wysyczał. Jego głos drżał. Magda spojrzała na niego z zimnym spokojem. Boisz się? Zapytała cicho. Zmarszczył brwi, zrobił krok naprzód. Przestań gadać te bzdury. Nikt nie chce słuchać twoich. Chcą, przerwała mu, patrząc mu w oczy. Jej głos był cichy, ale wybrzmiewała w nim siła. Goście nie odrywali od niej wzroku. Zawsze milczałam. Myślałam, że tak trzeba, że z czasem się ułoży, przejechała palcami po nadgarstku, tam, gdzie widniał ślad po jego szorstkim chwycie. Ale dzisiaj zrobiłeś to nie za zamkniętymi drzwiami. Rozejrzała się po zebranych. Dzisiaj uderzyłeś mnie przy świadkach. Zacisnął zęby, mięśnie na jego twarzy drgnęły. Robisz z igły widły. Nikogo nie obchodzą twoje żale. Ona uśmiechnęła się blado. Spójrz na nich. Kiwnęła w stronę gości. Tomasz rozejrzał się i nagle dostrzegł zmianę w spojrzeniach. Gdzie jeszcze minutę temu widać było tylko zakłopotanie czy strach, teraz czaiła się złość. Goście przestali odwracać wzrok, kobiety mocniej zaciskały dłonie na kieliszkach, mężczyźni marszczyli brwi. Powietrze było ciężkie jak przed burzą. Tomasz ścisnął pięści. Wy wszyscy, przełknął ślinę, czując, że coś wymyka mu się spod kontroli. Nagle odezwał się czyjś cichy, ale stanowczy głos. Nie będziemy milczeć. Potem drugi. Myślisz, że to normalne? I kolejny. Powinieneś przeprosić. I jeszcze inny. Nie, on powinien za to odpowiedzieć. Tomasz zbladł, cofnął się o krok, a ściany zdawały się przybliżać. Magda zobaczyła, jak w jego oczach po raz pierwszy mignął strach. I w tej samej chwili on zrozumiał, traci kontrolę. Goście przestali milczeć. Szepty przeszły w głosy. Kilka osób poderwało się z miejsc, ich twarze wyrażały obrzydzenie i gniew.
Myślisz, że tak po prostu o tym zapomnimy? Zapytała chłodno jedna z kobiet. Ile razy działo się to wcześniej? Dobiegł inny głos. Tomasz cofnął się jeszcze o krok, uderzył o brzeg stołu. Twarz miał wykrzywioną złością, ale w oczach kryło się zwątpienie. Rozejrzał się, nigdzie nie widział wyjścia. Magda stała przed nim spokojna, bez cienia strachu. Nie spodziewałeś się, że powiem prawdę? Jej głos był łagodny, lecz brzmiał jak stal. Zacisnął szczęki. Zepsułaś kolację. Robisz ze mnie potwora. Magda przekrzywiła głowę. Czy to ja to zrobiłam, czy może ty sam? Goście czekali w milczeniu na jego odpowiedź. Tomasz otworzył usta, ale słowa nie chciały przejść przez gardło. Ciężar spojrzeń wszystkich dookoła przygniatał go niczym głaz. Ktoś wyciągnął telefon. Może zadzwonić na policję? Tomasz drgnął gwałtownie. Zwariowaliście wszyscy! Krzyknął, a głos mu się załamał. Ale nikt go już nie słuchał, ktoś wykręcał numer, ktoś szeptał, ktoś obserwował, krzyżując ramiona na piersi. Magda zrobiła krok w przód. On nie wyglądał już na wysokiego i silnego. Wyglądał na zaszczutego. Spojrzała mu w oczy i odezwała się cicho. Dziś to się skończyło. Jego wargi zadrżały, jakby chciał coś powiedzieć, ale w tej chwili drzwi otworzyły się z hukiem. W progu pojawiło się dwóch mężczyzn w mundurach policja. Wszyscy zamarli, powietrze było gęste od napięcia. Tomasz pobladł, a jego wzrok błądził od gości do Magdy, a potem do policjantów. To jakieś nieporozumienie, zaczął, starając się uśmiechnąć, ale głos mu drżał. Jeden z funkcjonariuszy spokojnie wyciągnął notes. Otrzymaliśmy zgłoszenie o przemocy domowej. Kto dzwonił? Zapadło milczenie, aż w końcu sąsiadka, siedząca przy stole, podniosła rękę. Ja? Tomasz gwałtownie się odwrócił, oczy mu zapłonęły złością. Ty nie masz prawa się wtrącać. Ale policjant już zrobił krok w przód. Mamy prawo. Jego głos był stanowczy, nieczuły na próby manipulacji. Musi pan z nami pójść. Tomasz zacisnął pięści. To nie wasza sprawa. To sprawa rodzinna.
Mylisz się, wtrącił się drugi z funkcjonariuszy, podchodząc bliżej. Magda stała w milczeniu, czując, jak w jej wnętrzu coś się uwalnia. Strach powoli odchodził, ustępując miejsca pustce, która już za chwilę miała wypełnić się nowym uczuciem, siłą. Proszę powiedzieć, policjant zwrócił się do Magdy, czy chce pani złożyć skargę? Wszystkie oczy skierowały się na nią. Wzięła głęboki wdech. Tomasz patrzył na nią z wściekłością, rozpaczą i pierwszy raz z wyraźnym lękiem. Magda odpowiedziała jednym słowem. Tak. Zabrzmiało pewnie, jak uderzenie dzwonu w ciszy. Tomasz zastygł, jakby nie wierzył w to, co słyszy. Goście popatrzyli po sobie, niektórzy skinęli z aprobatą głowami. Policjant coś zanotował, po czym przeniósł wzrok na Magdę. Jest pani gotowa pojechać z nami i złożyć zeznania? Pokiwała głową. W tej samej chwili Tomasz wybuchnął. Zwariowałaś? Jak możesz mi to zrobić? Funkcjonariusze złapali go, zanim zdążył się do niej zbliżyć. Proszę się uspokoić, powiedział twardo jeden z nich, zakładając mu kajdanki. To pomyłka. Ona kłamie. To wszystko jest ustawione. Krzyczał Tomasz, ale nikt już nie słuchał. Goście odsunęli się, jakby obawiali się dotknąć jego wściekłości. Magda patrzyła na niego, a jej serce biło miarowo, spokojnie, pierwszy raz od wielu lat. Już się ciebie nie boję, wyszeptała. W jego oczach wirowała złość, ale nie miał już nad nią władzy. Funkcjonariusze poprowadzili go do wyjścia. Odwrócił się raz jeszcze, jednak nie znalazł w jej spojrzeniu ani litości, ani strachu, tylko wolność. Kiedy drzwi zamknęły się za nimi, w pokoju zapadła cisza. Wciąż jarzyło się ciepłe światło żyrandola, czuć było aromat wina i potraw. Goście oniemieli, jakby wciąż nie docierało do nich, co się właśnie stało. Magda odetchnęła głęboko. Ktoś ma jeszcze ochotę na wino? Spytała, sięgając po czysty kieliszek. Nagle ktoś zaśmiał się cicho, szczerze. Napięcie wiszące w powietrzu stopniowo ustępowało. Jedna z kobiet podeszła do Magdy i objęła ją. Jesteś silna, wyszeptała. Magda uśmiechnęła się i zrozumiała, że to prawda.
Goście zaczęli się poruszać, jakby wybudzili się z głębokiego snu. Ktoś nalewał sobie wina, ktoś ostrożnie podnosił krzesło przewrócone podczas zamieszania. Powietrze przestało być ciężkie, stało się czyste i wolne. Magda dotknęła dłonią swojego policzka, piekł, ale ból wydawał się odległy, mało istotny. Znacznie bardziej bolało ją dotąd milczenie, które znosiła przez tyle lat. Teraz ono pękło. Sąsiadka podeszła do niej, ściskając jej dłoń. Gdybyś czegoś potrzebowała, mów od razu. Magda skinęła głową, czując ciepło płynące z tego prostego gestu. Nikt już nie szeptał, nikt nie odwracał wzroku. Nie była sama. Drzwi otworzyły się ponownie i jeden z policjantów zajrzał do środka. Za chwilę wrócimy po panią, proszę przygotować dokumenty. Magda kiwnęła głową. Wzięła głęboki wdech, porządkując myśli. Wszystko było inne. Ona była inna. Wolna. Kiedy drzwi znów się zamknęły, uniosła kieliszek, wznosząc go za nowe życie. Goście spojrzeli po sobie, po czym jeden po drugim podnieśli swoje kieliszki. W tamtym momencie Magda poczuła, że jej życie dopiero się zaczyna. Stuknęli się kieliszkami, spoglądając na siebie już inaczej, nie tylko jak na gości, znajomych czy krewnych, lecz jak na ludzi, którzy byli świadkami czegoś ważnego. Czegoś, co zmieniło nie tylko jej los, ale i ich samych. W powietrzu nadal unosił się delikatny zapach rozlanego wina, lecz teraz nie kojarzył się ze strachem, a z początkiem czegoś nowego. Magda przesunęła palcem po krawędzi kieliszka, wsłuchując się w jego melodyjny dźwięk. Zawsze myślałam, że nie ma wyjścia, powiedziała cicho, nie patrząc na nikogo w szczególności. On zawsze mnie o tym przekonywał. Ale dziś zrozumiałam, że wyjście istniało zawsze. Podniosła wzrok. Trzeba było tylko zrobić ten krok. Sąsiadka uśmiechnęła się i delikatnie skinęła głową. Zrobiłaś więcej niż krok. Zburzyłaś mur. Magda zamyśliła się na moment. A przy okazji chyba zepsułam kolację. Ktoś się roześmiał ciepłym, prawdziwym śmiechem, który odgonił resztki napięcia. Nadałaś jej niepowtarzalny charakter, powiedział mężczyzna siedzący dalej, wznosząc kieliszek. Za ciebie!
Za nas, poprawiła Magda, zerkając na wszystkich po kolei. Kieliszki uderzyły o siebie ponownie, a ona wiedziała, że nie ma już powrotu do dawnego życia. I wcale jej to nie przerażało. Śmiech przy stole zabrzmiał swobodnie, bez sztuczności. Dopiero teraz wszyscy zrozumieli, jak ciężka była dotychczasowa cisza. Z każdym łykiem wina, z każdym słowem wsparcia, Magda czuła, że pozbywa się brzemienia, które tak długo nosiła. Następnego dnia Magdę czekały zeznania, przesłuchania, może i rozprawa sądowa. Wiedziała, że Tomasz nie odpuści tak łatwo, będzie próbował zastraszać, manipulować, zgrywać ofiarę. Ale teraz to jej już nie przerażało. Nie była tą samą kobietą, która znosiła wszystko w milczeniu. Gdzie spędzisz dzisiejszą noc? Zapytała jedna z kobiet, spoglądając na Magdę z troską. Magda zastanowiła się. Kiedyś jej plany zależały wyłącznie od Tomasza, od jego humorów i oczekiwań. Teraz mogła sama decydować i ta wolność była w równym stopniu porywająca, co nieco onieśmielająca. Nie wiem, przyznała szczerze. Mam wolny pokój, zaproponowała cicho sąsiadka. Ja też, odezwał się ktoś inny. Zewsząd posypały się ciche głosy wsparcia. Magda poczuła ciepło w sercu. Przyglądała się tym ludziom, ich serdecznym spojrzeniom i zrozumiała, że już nie jest sama. Wstała z krzesła, czując lekki dreszcz przechodzący przez ciało. Pomału nieśmiałość ustępowała miejsca pewności. Dziękuję wam, powiedziała, rozglądając się wokół. Myślałam, że jeśli odejdę, stracę wszystko. Zrobiła krótką pauzę. A teraz rozumiem, uniosła głowę. Że dopiero teraz wszystko zyskałam. W tym momencie za oknem poruszył się lekki nocny wiatr, jakby sama los chciała przywitać jej nowe życie. Gdzieś w oddali słychać było odgłosy miasta, takie zwyczajne i codzienne, a jednocześnie teraz wydawały jej się zapowiedzią czegoś pięknego. Magda spojrzała na drzwi, za którymi zniknęła policja z Tomaszem. Świadomość, że jeszcze niedawno czuła tu strach, a teraz nic poza wolnością, była poruszająca. Chodź, odezwała się sąsiadka, wyciągając rękę. Nie chcę, żebyś zostawała tu sama. Magda popatrzyła na swoje mieszkanie, kiedyś bezpieczną przystań, a dziś kojarzyło się z latami bólu i ciszy. Każdy przedmiot przypominał o strachu i samotności. Tak, przytaknęła w końcu. Pójdźmy. Nie zabrała ze sobą prawie nic, tylko płaszcz wiszący przy drzwiach. Nic więcej nie było jej w tej chwili potrzebne. Kiedy przekroczyła próg, nawet się nie odwróciła, zostawiła za sobą wszystko.
Przed nią była noc i nieznana przyszłość. Po raz pierwszy od bardzo dawna uśmiechnęła się do siebie. Teraz wszystko zależało tylko od niej. Zeszła po schodach, czując na twarzy chłód nocnego powietrza. Teraz ten chłód nie był już przerażający, lecz orzeźwiający, przywołujący do życia. Sąsiadka dotrzymywała jej kroku, idąc miękko, bez zbędnych pytań, po prostu będąc obok. Jak się czujesz? Spytała cicho, pochylając się w jej stronę. Magda przez chwilę rozważała, co odpowiedzieć. Kiedyś powiedziałaby z automatu, w porządku. Ale teraz nie było sensu kłamać. Czuję się wolna, odparła, po czym wyraźnie usłyszała spokój w swoim głosie. Sąsiadka skinęła głową z lekkim uśmiechem. Schodziły razem stopień za stopniem, a każdy krok przybliżał Magdę do nowego rozdziału. Nie jestem sama, ta myśl wypełniała ją od środka. Wyszły na zewnątrz, do nocnego miasta. W blasku latarni przechodnie śmiali się, rozmawiali, żyli swoim życiem. Dla Magdy ten świat był jakby zupełnie nowy, pełen możliwości. Chcesz pogadać? Spytała sąsiadka, kiedy weszły w spokojniejszą część ulicy. Magda zamyśliła się, po czym pokręciła głową. Na razie chcę po prostu iść naprzód. Skręciły za róg, a przed nimi rozciągała się ulica oświetlona światłami reklam. Ludzie mijali je, pochłonięci swoimi sprawami. Magda przystanęła, wpatrując się w nich. Kiedyś czuła się zamknięta w ciasnej klatce, teraz klatka zniknęła, a ona mogła iść, gdzie tylko zechce. Dokąd teraz? Zapytała sąsiadka. Magda spojrzała w dal. Gdzieś tam czekał nowy dzień, nowe życie. Tam, gdzie czeka przyszłość, odpowiedziała z uśmiechem i zrobiła krok naprzód. Ruszając dalej, z każdą chwilą czuła, jak serce bije spokojniej, a głowa unosi się wyżej. Już nie bała się nieznanego. Świat, który wcześniej był wąskim korytarzem strachu, teraz otworzył się na oścież, pełen szans. Masz jakieś plany? Spytała sąsiadka, zerkając na nią ciepło. Magda zamyśliła się. Kiedyś plany zawsze zależały od humoru Tomasza. Dziś należały tylko do niej. To było i przerażające, i fascynujące zarazem.
Jeszcze nie wiem, przyznała szczerze. Ale znajdę swoją drogę. Sąsiadka kiwnęła głową, uśmiechając się zachęcająco. I nie będziesz w tym sama. Magda spojrzała na nią, czując, jak słowa te wypełniają ją pokrzepieniem. Noc była przyjemnie chłodna, ale nie czuła zimna, w jej sercu tliło się ciepło nadziei. W końcu dotarły do niewielkiego parku, w którym wąskie alejki oświetlały łagodne lampy. Na ziemi leżały pierwsze jesienne liście, a w powietrzu unosił się zapach świeżości, jakby sama natura oczyszczała jej drogę. Magda usiadła na ławce, sąsiadka tuż obok. Po raz pierwszy od dawna pozwoliła sobie na to, by po prostu być i czuć. Jesteś szczęśliwa? Zapytała szeptem sąsiadka. Magda milczała dłuższą chwilę. Nie wiedziała, jak wygląda szczęście, ale wiedziała, co czuje teraz. Jestem wolna, odparła równie cicho. A więc szczęście jest przede mną. Sąsiadka pokiwała głową, zadowolona z odpowiedzi. Magda zamknęła oczy i wzięła głęboki oddech. Ucisk, który nosiła w piersi latami, zniknął. Noc była ciepła, przyszłość niepewna, ale po raz pierwszy od bardzo dawna nie miała to już znaczenia. Uśmiechnęła się do myśli, że jutro zaczyna nowe życie. Była gotowa zrobić pierwszy krok w nieznane. Jeśli spodobała Ci się ta opowieść, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co o niej myślisz. Z całego serca życzę Ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, pogody ducha i spokoju w sercu. Do usłyszenia w kolejnej historii.